Obdarowani zostaliśmy dwoma zapisami męki Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Niedzielę Palmową czytamy zapis Mateuszowy. Dzisiaj czytaliśmy Janowy. Opis Mateuszowy rozpoczyna się pięknym wydarzeniem wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Podniosła atmosfera, radość, tłumy mieszkańców Jerozolimy i przybyli pątnicy wykrzykują radośnie: Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Tak wprowadzali Pana Jezusa w święte mury Jeruzalem. Zarówno Mateusz, jak i Jan opisują potem ten szczególny poranek w piątek, gdzie zebrana rzesza, można by rzec, prawie personalnie była ta sama. I to jest pierwsza sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, bo to jest katecheza dla nas ogromnie, ogromnie potrzebna. Dlaczego tak jesteśmy słabi, że przez kilka dni zły duch sam czy poprzez innych potrafi nas zmanipulować, że od słowa hosanna przechodzimy do precz, precz, ukrzyżuj go. To jest sprawa poważna. Nam trzeba być ludźmi stabilnymi. My rozumiemy, co to oznacza. Mieć posadowienie swojego życia na mocnych fundamentach i nie ulegać złu, nie dać się manipulować. Każdy dzień to jest ogromne zadanie umacniania swojej wiary i takiego coraz bardziej mocnego przylgnięcia do Pana Jezusa.
To pokazują nam te chwile i warto sobie wziąć to do serca, bo ten scenariusz, on jest ustawicznie powtarzany w historii dziejów ludzkich. Tak bardzo szybko przechodzimy od glorii do potępienia. Tak szybko zmieniamy swoje oceny. Tak krótki jest okres, żebyśmy poddali się sugestiom i w stosunku do, czy to do Boga, czy do drugiego człowieka, przeszli z uwielbienia do potępienia. To świadczy, że potrzebujemy ogromnej pracy nad swoją wewnętrzną stabilnością. Stabilność nasza to nic innego jak przylgnięcie do Pana Jezusa. To pierwsza sprawa. Druga katecheza płynie z tej potwornej męki i śmierci Pana Jezusa. Pytamy nieraz, dlaczego to przybrało taki scenariusz. Odpowiedź jest prosta, kochani. Rodzaj cierpienia, jakie podjął Pan Jezus, sygnalizuje nam szkaradność naszej i okropność naszej winy, naszych grzechów. Można by rzec, podjęte cierpienie jest proporcjonalne do tego, za co Pan Jezus podejmuje mękę. A to oznacza, że winniśmy więcej nad tym zastanawiać się, dlaczego popełniamy takie grzechy. Jesteśmy przecież dziećmi Bożymi. Czy nie trzeba większego jakiegoś baczenia na to, jak wygląda nasze życie, nasze zadania, jak postępujemy? Po prostu trzeba większego dozoru nad sobą. Nie jesteśmy powołani do tego, aby potępiać siebie, ale świętymi bądźcie, mówi Bóg, bo i ja jestem święty.
Nie można tak podchodzić lekceważąco do grzechu, do swojej słabości. I trzecia sprawa, którą Jan szczególnie zauważył, bo to i o nim jest tam mowa. Pan Jezus ostatkiem swoich sił, wypowiadając ostatnie słowa, patrząc na stojącą pod krzyżem matkę swoją, a obok niej miejsce zajmował Jan, dokonał niezwykłego zawierzenia. Patrząc na Jana, mówi: oto matka twoja. Patrząc na matkę, mówi: oto twój syn. W Janie, kochani, my wszyscy zostaliśmy ujęci. Od pierwszego człowieka aż do ostatniego, jakiego zapisze historia świata. Zostaliśmy powierzeni Matce. Powinniśmy uwielbiać Boga, że obdarzył nas takim prezentem. Postawił swoją matkę na drogach każdego z nas. To niewyobrażalnie wielki dar, niewyobrażalny. My tutaj w tej świątyni <clears throat> mamy, powiedziałbym, szczególną radość, bo chyba więcej rozumiemy, kim jest Matka Najświętsza w dziejach każdego z nas i za to dziękujmy, ale też korzystajmy, powierzając się Matce. Powiedział tenże Jan, napisał, mówiąc o sobie. I od tej chwili uczeń wziął ją do siebie. Nam to się zaraz kojarzy, że podszedł do matki, która straciła syna, właściwie straciła całe oparcie, została sama i Jan wziął ją pod opiekę. To prawda, ale tu chodzi o coś więcej. Wziąwszy ją ze sobą, to wziął całe dziedzictwo, z którym przyszedł Pan Jezus i które też podjęła matka.
Nie tylko fizycznie opiekował się, ale przyjął całą prawdę, dla której Jezus i Maryja jakby znaleźli się w historii. Przyjął Ewangelię. To było takie najmocniejsze potwierdzenie. Tak, ja w osobie matki zabieram nie tylko tę kobietę, ale całe dziedzictwo, do którego została ona powołana ze względu na Syna, który jest naszym Panem i Zbawicielem. Gorąco proszę Was, kochani, byśmy przynajmniej na te trzy katechezy zwrócili serdeczniejszą uwagę.